Spójrzmy na kolejne zadanie. Tutaj zauważcie, że no na razie wykonywać tego dodawania czy odejmowania nie możemy. Dlaczego? Ponieważ mamy różne liczby pod pierwiastkami. Tu mamy osiem, dwanaście, siedemdziesiąt pięć oraz trzysta. No ale co możemy zrobić? No możemy spróbować wyłączyć czynnik przed pierwiastek, czyli gdy zapiszemy sobie pierwiastek z ośmiu, no to osiem to będzie cztery razy dwa. Następnie rozbijmy to sobie na dwa oddzielne pierwiastki. No i pierwiastek z czterech to dwa, dwa razy pierwiastek z dwóch to dwa pierwiastki z dwóch. To samo zróbmy z pierwiastkiem z dwunastu. Czyli tak, dwanaście to będzie cztery razy trzy, czyli pierwiastek z czterech razy pierwiastek z trzech, pierwiastek z czterech to dwa, dwa razy pierwiastek z trzech to dwa pierwiastki z trzech. Tutaj mamy pierwiastek z siedemdziesięciu pięciu, a siedemdziesiąt pięć zapiszemy jako dwadzieścia pięć razy trzy, czyli mamy pierwiastek z dwudziestu pięciu razy pierwiastek z trzech, pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, czyli mamy pięć pierwiastków z trzech. No i mamy jeszcze pierwiastek z trzystu, co możemy sobie rozpisać na sto razy trzy, ale pamiętajcie o tym, że też jest drugi sposób. Jeżeli w ten, tą metodą nie jest Wam wygodnie to sobie rozkładać, to możemy zrobić to w ten sposób, że tę liczbę, która jest pod pierwiastkiem, że będziemy ją rozkładali na czynniki pierwsze. Czyli pamiętajcie, że tutaj możemy wykonywać dzielenie tylko przez liczby pierwsze. Czyli trzysta podzielić przez dwa to będzie sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt na dwa to będzie siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć na trzy to dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć przez pięć da nam pięć i pięć przez pięć to będzie jeden. Następnie, ponieważ jest to pierwiastek stopnia drugiego, no to bierzemy sobie pod uwagę to, co nam się powtarza dwa razy. No i stąd bierzemy jedną liczbę, czyli dwójkę, stąd bierzemy jedną liczbę, czyli piątkę, je przez siebie mnożymy, czyli dwa razy pięć to dziesięć pierwiastków, no i po, ponieważ nam została tutaj trójka, to będzie dziesięć pierwiastków z trzech. Czyli teraz możemy zapisać. Zamiast pierwiastka z ośmiu, dwa pierwiastki z dwóch, dodać. Tutaj uważajcie, mamy jeszcze dwójkę, a skoro pierwiastek z dwunastu to dwa pierwiastki z trzech, to tutaj mamy mnożenie. dwa razy dwa to cztery, czyli mamy cztery pierwiastki z trzech. Następnie mamy plus pierwiastek siedemdziesięciu pięciu, czyli pięć pierwiastków z trzech i odjąć pierwiastek z trzystu, czyli dziesięć pierwiastków z trzech.
No i teraz podkreślmy wyrazy podobne, czyli tu jest pierwiastek z trzech, tutaj pierwiastek z trzech, tu również, czyli dwa pierwiastki z dwóch przepiszmy, a tutaj mamy tak, cztery, dodać pięć, czyli dziewięć, dziewięć odjąć dziesięć to minus jeden, czyli mamy minus jeden pierwiastek z trzech, no tej jedynki zwyczajowo nie zapisujemy, czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch, odjąć pierwiastek z trzech, no i to będzie odpowiedź. Spójrzmy na podpunkt B, tu postąpimy podobnie. Mamy pierwiastek tym razem trzeciego stopnia z pięćdziesięciu czterech. No to możemy spróbować to sobie na przykład rozłożyć w ten sposób. Czyli zapiszmy, że mamy tak pięćdziesiąt cztery, rozkładamy na czynniki pierwsze, czyli pięćdziesiąt cztery możemy podzielić przez dwa, czyli otrzymamy dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem na trzy to będzie dziewięć, dziewięć na trzy da nam trzy, trzy przez trzy to jeden. Następnie, ponieważ jest to pierwiastek trzeciego stopnia, to musimy zaznaczyć to, co nam się powtarza trzy razy. No i z tego bierzemy jedną liczbę, czyli otrzymamy trzy pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. No to możemy tu podpisać. Mamy trzy pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. To będzie ten pierwiastek. Następnie mam pierwiastek ze stu dwudziestu ośmiu, także trzeciego stopnia. Możemy albo sobie rozłożyć to w ten sposób, albo zauważyć, że sto dwadzieścia osiem to sześćdziesiąt cztery razy dwa. No i następnie na dwa pierwiastki razy pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech to będzie cztery. No bo cztery do trzeciej da nam właśnie sześćdziesiąt cztery, czyli mam cztery pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. No i to sobie podpiszmy. cztery pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch. No i jeszcze ten pierwiastek, to może tutaj mam pierwiastek trzeciego stopnia z dwustu pięćdziesięciu. Możemy zapisać, że to będzie sto dwadzieścia pięć razy dwa, bo to da nam dwieście pięćdziesiąt. Następnie rozbijmy to sobie na dwa oddzielne pierwiastki, czyli pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu to pięć, czyli mamy pięć pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch. No i to sobie podpiszmy. No i teraz tutaj uwaga, mamy jeszcze czwórkę przed pierwiastkiem, czyli w tym przypadku mamy mnożenie. cztery razy trzy dwanaście, czyli otrzymamy dwanaście pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch dodać. osiem razy cztery to trzydzieści dwa pierwiastki trzeciego stopnia z dwóch Odjąć, no i tu po prostu zapiszmy pięć pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch. No i teraz szukamy wyrazów podobnych, czyli zauważcie, że każdy z tych pierwiastków to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, no to robimy to w ten sposób. dwanaście plus trzydzieści dwa to czterdzieści cztery, czterdzieści cztery odjąć pięć to trzydzieści dziewięć pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch.